Mercedes G L K, słuchajcie, klient zgłasza, powiada, że po dłuższej trasie ma ubytki płynu chłodniczego. Teraz będziemy to diagnozować, co się dzieje, że po dłuższej trasie ten płyn chłodniczy, y, ucieka. No i go jest coraz mniej w zbiorniczku wyrównawczym. Otwieram maskę i zaraz będziemy patrzeć, co się dzieje pod maską. No i wstępne oględziny. No tak, ale żeby wykonać wstępne oględziny, zdejmiemy tą osłonę, zdejmiemy tą rurę, która doprowadza wam po-, nam powietrze do fil-, do silnika i dalej będziemy patrzeć, co się dzieje. Bardzo ładnie to wszystko wygląda w tym samochodzie. Bardzo świeże auto. Nie wygląda to wszystko jakoś źle, ale skupmy się na tym, co może się dziać z tym płynem chłodniczym i gdzie on może nam wyciekać lub uciekać z tego zbiorniczka. Ale już widać, zobaczcie, że tutaj, muszę poświecić, że tutaj jest wszystko pozalewane. Tak jakby coś co w tym miejscu się działo, bo tutaj dookoła jest wszystko w porządku, ale z tej strony przy tym wlocie, zobaczcie, przy zbiorniczku są krople płynu. To słuchajcie, to teraz weźmiemy narzędzia specjalne, które pozwoli nam zdiagnozować, gdzie może być nieszczelność w układzie, y, chłodzenia w samochodzie. Zobaczcie, tu jest pełno takich końcówek. Tę końcówkę wkręcamy do zbiorniczka wyrównawczego, a następnie mamy, o zobaczcie, taką pompkę. Zaraz będziemy to robić. My już dobraliśmy sobie, to jest ten korek. Będziemy go tu wkręcać w te miejsce. Przykręcamy go w te miejsce, żeby było szczelny. I następnie bierzemy tą oto pompkę.
To jest taka końcóweczka. Tą końcóweczkę zakładamy w te miejsce i zobaczcie, mamy skalę i będziemy wtłaczać ciśnienie do układu. Pamiętajcie, że tego ciśnienia nie może być za dużo. Zazwyczaj tu, jak widzicie na skali, jest zielone, no i mamy tutaj plus minus czerwoną skalę, o, w tym miejscu z białym paskiem. To tu tak możemy sobie yy, zrobić jeden bar, może troszkę więcej. To co, zaczynamy. Słabo mi to wychodzi z tym nagrywaniem, z jedną ręką. My dalej pompujemy. Pompujemy, pompujemy. Napompowaliśmy niecały jeden bar. I widzieliście, co się stało? Widzieliście, co się stało? Zobaczcie. Wystrzelił płyn i wyskoczył przewód z chłodnicy. Wyskoczył normalnie z zaczepów. Tak nie powinno być. I cały płyn wystrzelił i rozlał się w komorze silnika. Czyli pierwszy etap sprawdzania szczelności układu, gdzie wtłoczyliśmy powietrze i zrobiliśmy ciśnienie w układzie chłodzenia, pokazało nam, że wystrzelił nam jeden przewód. Przewód, który jest wpinany w chłodnicę. To dobra, teraz wyjmujemy ten przyrząd, odkręcamy korek, wyjmujemy ten przewód, czyli wąż zasilający chłodnicę, w którym jest płyn chłodzący, i będziemy go weryfikować, dlaczego on wystrzelił. Mamy wyjęty przewód, już wiadomo, co się dzieje. Zobaczcie, co się wydarzyło. Widzicie? To jest miejsce, gdzie powinno, czy powinna, tam w chłodnicy jest taki zaczep, czyli takie są wsówki. Ja wam pokażę, może tak będzie lepiej widać. Tą wsówką metalową, co tutaj jest. I teraz zobaczcie, co się wydarzyło. Ta wsówka powinna wejść w te miejsce tutaj, Wycięte. Tak wygląda y, z tej strony. Przewód z drugiej strony. A zobaczcie w tym przewodzie, co się stało. Zardzewiało to wszystko. Te mocowanie na tą wsówkę i ten cały metalowy, jak to powiedzieć, kołnierz, na którym jest uszczelnienie i który powinien trzymać się w chłodnicy, zardzewiał. Jak to się stało? Nie wiem tego. Ten samochód nie jest aż taki stary, ale to nam mówi o tym, że będziemy po kolei wyjmować każdy przewód w tym samochodzie, który ma takie złącze i taki kołnierz, i będziemy sprawdzać po kolei, czy resztę przewodów jest w dobrym stanie, czy też występuje w nich taka korozja, co może nam spowodować podobną usterkę. Ja zabieram się do pracy, po kolei będę wyjmował przewody i sprawdzał. Jak będziecie wyjmować te przewody, jest taki zatrzask metalowy na tych wszystkich złączach. Uważajcie na ten zatrzask, bo on lubi nam wypaść gdzieś do komory silnika i ciężko go później znaleźć. A taki zatrzask tylko dostaniemy w oryginalnym sklepie w A S O. Także uważajcie, jak będziecie wyjmować. Ale już wracamy do tematu przewodów. Ja te przewody wszystkie zweryfikowałem i okazuje się, że w dwóch przewodach, który przewód, który idzie ze zbiorniczka i przewód, który idzie z silnika do chłodnicy, jest ten sam problem. Zobaczcie, jak to zardzewiało. To jak ten zatrzask ma trzymać, żeby ten przewód w ciśnienie, jak się pojawi ciśnienie, żeby ten przewód nie wypadł? Nie ma takiej możliwości. Napiszcie w komentarzach, czy u was też taka sytuacja się pojawiła z tymi przewodami. A jak jeszcze nie wiecie, czy się pojawiła, to jak będziecie w serwisie albo u swojego mechanika, niech on sprawdzi te przewody, czy one tak samo są niezardzewiałe, żeby nie było problemów, jak wyjedziecie w dłuższą trasę, że ten przewód wyskoczy pod wpływem ciśnienia w układzie chłodzenia. Jak już mamy pierwszą diagnozę postawioną, czyli wymieniamy dwa przewody, to słuchajcie, ja dzwonię do sklepu z częściami i szukam takich przewodów. Ale na początek zadzwonię do e, sklepu A S O, czyli w Mercedesie. Dowiem się, ile takie przewody kosztują. Jeżeli są niedrogie, to warto je zamówić w oryginale. Także do zobaczenia za chwilę. Witajcie ponownie. Słuchajcie, przewody mam.
Kupione w zautoryzowanej stacji, czyli w oryginale. Ta cena nie była aż taka przerażająca, więc postanowiliśmy, że kupimy te przewody w oryginale. No i teraz zabieramy się do montażu tych przewodów, ale żeby je zamontować, to tak jak wspominałem, trzeba wcześniej sprawdzić te metalowe zatrzaski, o tam, które są, żeby one były sztywne i niepowyginane. Następnie przy zakładaniu tych przewodów, słuchajcie, tutaj macie gumki. Te gumki trzeba wysmarować wazeliną, żeby one się nam nie pozaginały, ani nie uszkodziły przy wkładaniu. No wiadomo, tu jest opaska na końcu, tą opaskę wkładamy na miejsce, zatrzaskujemy. No i po założeniu, po założeniu tych przewodów zalewamy zbiorniczek płynem, odpowietrzamy układ, no i testujemy dalej. Czyli ja działam, widzimy się za chwilę. Bardzo ważna uwaga, jeszcze raz podkreślam. Sprawdźcie i zwróćcie uwagę, żeby ten przewód wskoczył na te zapinki. Ja to sprawdzałem z trzy albo cztery razy, czy ten przewód jest sztywno włożony, czy te zapinki wskoczyły w te rowki. One muszą wskoczyć w te rowki w tym przewodzie. Więc to jest bardzo ważna uwaga. Teraz zabieramy się do napełniania płynu chłodzącego. Napełniamy yy, płyn chłodzący, czyli zalewamy do zbiorniczka. Następnie wchodzimy w procedurę odpowietrzania układu chłodzenia. Tak, przewody mamy włożone, płyn mamy zalany i robimy test. Jeszcze raz, czy te przewody nam wyskoczą przy jednym barze. Zobaczcie, napompowałem powyżej jednego bara, te przewody nam nie wyskoczyły, więc na dziewięćdziesiąt procent mamy usterkę usuniętą. Jeszcze jedna rzecz, przyczepiłem się do tego przewodu tutaj. On jest strasznie miękki i on nie powinien taki być. Z tego, co się dowiadywałem, w tych przewodach puszczają te opaski, które są pozaciskane. No i też postanowiłem zamówić taki przewód, ale na tą chwilę tego przewodu nie ma, więc odpowietrzymy układ chłodzenia i będziemy weryfikować dalej, co się dzieje. I zrobimy jeszcze jeden test ciśnieniowy układu chłodzenia. Także zabieram ten sprzęt, który nam się przydał Składam plastiki, osłony. Umyjemy trochę komorę silnika, przygotujemy samochód wstępnie do oddania. Ale zanim przygotujemy samochód do oddania, to musimy odpowietrzyć układ i jak już odpowietrzymy ten układ, no to wiadomo, żeby jeszcze raz podłączyć tą maszynę, to pamiętajcie, że układ musi się wychłodzić i ciśnienie ze zbiorniczka samoczynnie musi nam opaść i dopiero możemy odkręcić korek. To też jest bardzo ważna rzecz, bo jak odkręcimy od razu na ciśnieniu i na rozgrzanym silniku, to ten płyn nam wystrzeli do góry. Więc odpowietrzamy układ i wracamy z powrotem do tematu przygotowania auta do oddania. Jesteśmy ponownie. Naprawę zakończyliśmy. Usterkę usunęliśmy. Auto mamy przygotowane do wydania. Teraz chciałem trochę opowiedzieć, tak jak zawsze w moich odcinkach, co było przyczyną. No to słuchajcie, przyczyną były zardzewiałe kołnierze przewodów chłodzenia, co powodowało wysuwanie się rurki z chłodnicy. No ta rurka jest wsuwana na zaczep, no i to musi wszystko ładnie się wpiąć, bo jak wiecie, w układzie chłodzenia jest ciśnienie, odpowiednie ciśnienie. No jak jest coś niewłożone na miejsce albo coś jest uszkodzone, no to to ciśnienie wypchnie tą rurkę. I tu było w tym samochodzie tak samo. Robiło się ciśnienie przy większych prędkościach i przy trasie, wypychało przewód z miejsca, gdzie jest wepchnięty. Ten płyn rozlewał się na całą komorę i ten przewód z powrotem wchodził, jak ciśnienie się zmniejszyło. To taka była usterka. Usterka została usunięta. Sprawdziliśmy wszystkie przewody dookoła, czy nie mają takich właśnie elementów zardzewiałych, tak jak to. Wymieniliśmy dwa przewody, które były zardzewiałe. Zabieramy się jeszcze tylko do testu na dwutlenek węgla, czyli na spaliny w układzie chłodzenia i to nam zamknie całą naprawę. Ale o tym teście będę też nagrywał film, także dajcie łapkę do góry oraz posubskrybujcie mój kanał, to będzie więcej takich fajnych filmów. Na tą chwilę ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. MaGiel Magluje.